Witam Państwa na otwarciu kolejnych wystaw. Fotografia. Pierwsza, która jest tutaj na piętrze, to jest pod tytułem Rozłączone obrazy. Prezentacja twórczości studentów i absolwentów fotografii Państwowej Wyższej Szkoły Filmowej, Telewizyjnej i Teatralnej z Łodzi. Mamy jeszcze w sali multimedialnej drugą wystawę, fotografię Wally Pfistera, operatora z Hollywood, pierwszy raz prezentowaną w Polsce. Chciałem jeszcze powiedzieć dwa słowa o niepokornych. Że ten świat, Europę, Amerykę i wszystkie pozostałe kontynenty, oprócz być może Polski, budują niepokorni. Już nie wspomnę o Bydgoszczy. Budują ludzie, którzy są niepokorni i w kulturze, i w ekonomii, i w gospodarce, we wszystkich dziedzinach życia społecznego. To niepokorni stanowią o potędze społeczeństw.
Podłączając się pod wątek tematyczny pewnej niepokorności, rzeczywiście tak jest, że prawdziwa, tak zwana, nie wiem, co to znaczy, ale używa się tego pojęcia, to ja też, prawdziwa sztuka zawsze się wiąże, rodzi z buntu. Z buntu przeciwko normom estetycznym, zwyczajowym, moralnym, obyczajowym, religijnym, politycznym, wszystkim. Dlatego, że prawdziwa sztuka potrafi uwolnić wyobraźnię. I chciałbym, abyście Państwo, oglądając te zdjęcia, nie wartościowali je na zasadzie, że mi się podoba lub też nie podoba, bo to jest postawa normalna. Pewne zdjęcia się nam będą podobać, a pewne nie. I nie ma w tym nic oprócz indywidualnego takiego zróżnicowania, nie ma nic ani dobrego, ani złego. Otóż trzeba tę pracę oglądać i spróbować je rozumieć w aspekcie pewnego ekwiwalentu wizualnego wyobraźni ich autorów.
Chciałam wyjaśnić, dlaczego ta wystawa jest niepokorna. Otóż, nie wiem, pierwszym skojarzeniem, które mogliby oczekiwać widzowie Niepokornej Jesieni, byłaby jakaś swoista prowokacja. Natomiast kluczem do wyboru tych artystów i tych prac była niepokorność myślenia. Fotografia otworzyła się jako pole gry, w którą grają artyści z rzeczywistością, z obrazem i z widzami. Stąd tytuł tej wystawy, Rozłączone obrazy, jest zaproszeniem, żebyście Państwo ją podjęli, zaczęli pewne rzeczy łączyć na swój sposób, idąc też tropem, który proponują artyści.